Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Dzisiaj e, wyjątkowy temat. Jest z nami pan Maciej e, Pilipiuk, który opowie m, swoją historię, m, w jaki sposób został de facto wywłaszczony e, za e, cudze winy. Nie, nie przyciągając, oddaję panu głos.
Dzień dobry, nazywam się Maciej Pilipiuk, jestem przedsiębiorcą, który prowadził działalność polegającą na wynajmie samochodów. Dwa lata temu, w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, wypożyczyłem pojazd dla osoby, która użyczyła ten pojazd osobie trzeciej. Ta osoba trzecia wykonywała przewóz pasażerów na lotnisku w Modlinie i została zatrzymana przez Inspektorat Transportu Drogowego. Do dnia dzisiejszego samochodu nie odzyskałem. Samochód stoi na parkingu strzeżonym i jest zarekwirowany przez Inspektorat Transportu Drogowego, czyli przez ponad dwa i pół roku w postępowaniu nie są robione praktycznie żadne rzeczy, które mogły doprowadzić do tego, ażebym ja mógł odzyskać swoje mienie i mandat mógł zostać zapłacony. To postępowanie jest prowadzone w bardzo sposób opieszały przez Inspektorat Transportu Drogowego w Radomiu. Na wszelkie moje do, zapytania, prośby odpowiedź jest jednoznaczna, że postępowanie jest w dalszym ciągu prowadzone. Ostatnie pismo stwierdzało o tym, że postępowanie jest prowadzone przez Urząd Skarbowy drugi w Radomiu. Niemniej jednak Urząd Skarbowy drugi w Radomiu odpowiedział, że takiego postępowania nie ma. Więc przy tego rodzaju, przy, w tej sytuacji mamy y, sprawę związaną z zawłaszczeniem mojego mienia oraz brakiem odzyskania tego mienia przez ponad dwa i pół roku. Jeśli chodzi o y, kwestie związane z utrzymywaniem terminów, jakie nakazuje ustawa, praktycznie one są zupełnie lekceważone przez urzędników. I y, w odniesieniu do kolejnych jakichś spraw związanych z ustawą o możliwości kolejnych konfiskat samochodów z powodu tego, że ktoś będzie dokonywał jakichś nieuprawnionych czynów, może nastąpić tak, że będziemy mieli lawinę zdarzeń, że osoby, które nie są winne, które nie zawiniły, będą ponosiły konsekwencje finansowe w tej sprawie.
Ja, ja skomentuję. No, żebyście sobie tak też uświadomili, co tutaj się wydarzyło tak naprawdę. Człowiek, który nie popełnił żadnego wykroczenia, ponosi cały czas przez dwa i pół roku konsekwencje. Samochód niszczeje na jakimś parkingu, w międzyczasie urzędnicy przesyłają sobie tylko pisemka, postępowanie się właściwie nie toczy, żadne. Jest to typowy przykład, jak w soczewce tutaj zbierają się wszystkie patologie naszego kraju. Przeregulowanie, pełno sprzecznych, nie, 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 nieprzemyślanych przepisów, U, u, ustawianie spraw związanych ze ściganiem tego rodzaju przestępstw w ten sposób, żeby odpowiadał ten, kogo najłatwiej złapać, a nie ten, kogo to naprawdę zawinił. Tak? No, mamy te kolejne tego przepisy, tego rodzaju przepisy uchwalane teraz przez Sejm. Całkiem niedawno przyjęliśmy znowu zasadę, że właśnie Będzie można skonfiskować samochód niezależnie od tego, czy to sprawcą jest właściciel, czy, czy jakaś inna osoba. I tego typu sytuacje, o których słyszymy, będą zdarzały się tylko teraz coraz częściej. Tak? To jest całkowita patologia, to jest całkowity, całkowity idiotyzm, że, że całkowity brak poszanowania dla prawa własności. To jest głęboka patologia, którą tylko te rządy coraz bardziej pogłębiają. Tak? No, nie, no jak może być w legalnym, w, w praworządnym kraju sytuacja, w której legalny właściciel, legalnie prowadząc działalność, wypożyczając komuś samochód, odpowiada za to, że tamta osoba zrobiła z niej niewłaściwy użytek. W dodatku mówimy to tylko o przestępstwie skarbowym, tak? Jakimś, jakimś tam przy wykonywaniu przewozów niezgodnie z przepisami dotyczącymi tam przewozów taksówkowych, jakieś, jakieś zupełnie, zupełnie absurdalne, marginalne przestępstwo. Nie jest zamach terrorystyczny, nie jest zabójstwo czy coś tam istotnego, tylko jakieś zupełnie, zupełnie nieistotne wykroczenie przeciwko przepisom, za które odpowiada człowiek, który w niczym nie zawinił, tak? Który nie miał wpływu na to, że jedna osoba udostępniła samochód drugiej. I teraz wyobraźmy sobie, jak takie sytuacje będą się zdarzały pod nowymi przepisami, gdzie, gdzie ktoś nawet skradzionym naszym samochodem, czy wypożyczonym, czy, czy, czy użyczonym w jakikolwiek sposób dokona jakiegoś przestępstwa, choćby i właśnie skarbowego, tak, i znowu będzie, będzie to spadało w sposób zupełnie niezawiniony na nas. I jeszcze ile to, ile to trwa, jeszcze jak to państwo nie potrafi sobie z banalnym problemem poradzić, przepychając tylko między urzędnikami, a na końcu kto zapłaci, jeśli e, trzeba będzie, jeśli e, pan Maciej dojdzie do, do, e, dojdzie swojego, tak, i udowodni, że państwo powinno mu zapłacić odszkodowanie, to kto je zapłaci? No my wszyscy podatnicy. Artur Dziambor.
Szanowni Państwo, <clears throat> antysamochodzizm nie jedno ma imię. W tym przypadku jest to nadgorliwość urzędnicza. Nadgorliwość urzędnicza, która sprawiła, że pan Maciej, właściciel samochodu, nie ma już samochodu, jest niewinny, ponieważ to nie on, to nie wobec niego jest toczone postępowanie, więc pan Maciej jako właściciel samochodu stracił podwójnie, bo nie dość, że nie ma samochodu, to jeszcze musiał za niego zapłacić. Samochód stoi ponad dwa lata na parkingu. Każdy, kto posiada samochód, wie doskonale, jaki jest stopień zniszczenia samochodu po czymś takim. Właściwie jest już nie do użytku. Oczywiście nie ma odpowiedzialności, nie ma jasnej informacji. Inspektor transportu drogowego najprawdopodobniej się jakoś tam wywinie. Poseł Dobromir Sośnierz wysłał już w tej sprawie interpelację. Czekamy na odpowiedź. A pan Maciej już wysyłał też prośbę o interwencję do Rzecznika Praw Obywatelskich i Rzecznika Praw Przedsiębiorcy.
Teraz w jego imieniu interweniować będziemy także my, ponieważ czekamy na pozytywne, jakkolwiek to brzmi dziwnie w tej sytuacji, ale pozytywne zakończenie jego sprawy. A na przyszłość, gdy będziemy mieli wpływ na to dziurawe, absurdalne prawo e, z brakiem odpowiedzialności urzędniczej za tego typu postępowania, będziemy chcieli wszystko to zmienić, co regularnie zapowiadamy z mównicy sejmowej, na konferencjach prasowych, w naszych przekazach dla państwa. Konfederacja naprawi to dziurawe prawo. Dziękujemy pięknie.